Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Rizzer w grze Ark Survival Evolved. Moi drodzy, wszedł update dość taki e, poważny z kilku względów. Pierwszy, taki jeden z ważniejszych rzeczy, która była w tym update'cie, to to, że nie można już grać na dzielonych kontach, czyli coś takiego jak Family Share e, zaowocowało tym, że nie możemy po prostu grać na oficjalnych serwerach, jeżeli używaliście takiej funkcji. Jeżeli graliście na swoich kontach normalnych, gdzie nie ma żadnego Family Share, no to wtedy spoko, można sobie było normalnie grać. A jeżeli nie, to po prostu musicie kupić grę na te konto, na wasza postać, bo wasze, wasza postać jest przypisana do waszego konta Steam, także nie można tej postaci przenieść. Kolejna sprawa, mamy, a, mamy małpę, mamy małpę na serwerach. Co prawda jeszcze jej nie widziałem, mimo że poleciałem do tej nowej bazy i wróciłem i nie ma tej małpy. No nie wiem, może zaraz poczytam, gdzie ona występuje i wtedy będzie można ją oswoić, ale czytałem, że oswaja się ją beznadziejnie, bo ona jest strasznie zbagowana. To jest na podstawie takiego oswajania jak delfina, czyli takie non-violent, czyli bez tranq arrows, po prostu podajemy je tej małpie jedzenie, czyli mejoberries te fioletowe. No i ona się oswaja po pewnym czasie, aczkolwiek ona często łapie agro na nas, po prostu zaczyna nas atakować i my później musimy uciekać, ona traci ten timing. Dlatego ja jeszcze nie wiem, czy ją dzisiaj oswoję, zobaczymy. No i kolejna rzecz w update'cie to jajka węży. Wcześniej ich nie było, także one powstają teraz. No i dzięki nimi, dzięki tym jajkom będzie można właśnie nakarmić taką małpę, no i szybciej ją oswoić. Zobaczymy z tą małpą, co będzie. I kolejna sprawa, co powstało w tym update'cie, to Scuba Gear, czyli ekwipunek do nurkowania. On niestety jest strasznie drogi i cieszę się, że oszczędziłem dużo punktów jak do tej pory. No ale z tego co widzę, zobaczcie tutaj, to i tak muszę wydać bardzo dużo. Niedawno miałem jeszcze osiemset punktów, teraz musiałem kupić jakieś rzeczy. W ogóle niepotrzebnie to i to kupiłem, prawda? No jakieś tam inne takie... A teraz musiałem na siodło wydać czterdzieści dla Rexa, bo nie mam blueprinta. Niepotrzebnie tej lodówki się uczyłem, bo mam na przykład blueprinta, także no trochę tego jest. Zobaczcie Scuba Gear. No płetwy mogę się nauczyć, dwadzieścia kosztuje, dużo. Moim zdaniem dużo. E, tutaj mamy Scuba Mask. No i zobaczcie, kosztuje dwadzieścia pięć punktów, a do tego muszę się nauczyć Scope Attachment, których w szafie mam dwadzieścia, więc i tak nigdy bym go nie wytwarzał, a i tak muszę się niestety nauczyć. Tak samo tutaj muszę się jeszcze nauczyć Metal Reservoir, czyli pojemnik na wodę, zbiornik na wodę, więc szkoda. Także no niestety, no dla, dla was się tego nauczę, bo prawdopodobnie te, to jest ogólnie lipa jakaś z tym. No ale zaraz zobaczmy.
E, już zaraz zobaczmy tutaj, jak to wygląda. E, gdzie jest ten zbiornik na wodę? Dobra, jest. No i jeszcze muszę się, widzicie, nauczyć czegoś tam. E, czekajcie, bo tu nie jest napisane. No beznadziejne to jest, to denerwujące strasznie. Czekajcie, co tu może być? A tu jest refertilizer, to nawet nie wiedziałem. Pewnie metalowej jakiejś blachy. Dobra, wiecie co, poczekajcie, ja tutaj e, przeczytam co, bo nie chce mi się zgadywać. Dobra, słuchajcie, nauczyłem się tych engramów, poszło w cholerę, w cholerę, poszło ponad sto, bo musiałem się nauczyć jeszcze dodatkowych. E, no ale dobra, no. Może się przydadzą. Na pewno płetwy się przydadzą, bo szybciej się pływa, więc lepiej będzie wydobywać. E, weźmy sobie tutaj, zobaczmy, czego ja będę potrzebował do, do zrobienia tych wszystkich rzeczy. Może już mam część przygotowaną, może nie. Czekajcie, tutaj zrobimy tak. O, na wszelki wypadek. I tutaj podłączymy zaraz tą benzynę. E, I tutaj będzie co? Armor, scuba. Dobra, jest. E, tak. Perły, pasta i chitynę trzeba przynieść. E, tutaj jeszcze kryształ i polimer. Dobrze, no to chodźmy, przyniesiemy to wszystko. E, metalu tam było ok. E, tutaj polimeru. Raz, dwa, trzy. Trochę tej pasty. No, pasta już mi się też kończy. Niedobrze. I perły, tak. I czekajcie, bo tutaj mam jeszcze troszkę rzeczy takich. O, jest. Perły są tutaj. I kryształ, tak? No to kryształ mam w sejfie. Kryształ gdzieś tutaj, e, czekajcie, tak żeby nie brać tego nie wiadomo ile. Zobaczcie, co znalazłem. U, sto siedemdziesiąt, dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, niech tak będzie. Idziemy budować te skuby. Zobaczymy, no na pewno będzie łatwiej jakoś tam nurkować, wydobywać olej, co najważniejsze. Dlatego no, mam nadzieję, że to się jakoś tak bardzo nie zmarnuje. Włączmy to i teraz tak, armor, scuba, płetwy, maska i zbiornik. Wezmę sobie jakąś taką chitynową zbroję, bo to nie wiadomo, co to się zaraz wydarzy. Nawet jakąś taką dupną. Czekajcie, tutaj chyba coś jeszcze powinno być. Dobra, wiecie co, zakładamy to, co jest tutaj. Nie chce mi się już patrzeć. Łódki jakieś, a buty to i tak chyba nie. No i spodnie. Dobra.
Zobaczmy. Dobra, wszystko mam. Chowamy te ważne, fajne rzeczy. Na wszelki wypadek. Ciach, ciach i ciach. Dobra. Aha, czyli to się zakłada tutaj. To się zakłada pewnie na, na, na machę. No i płetwy, wiadomo, ale w płetwach będzie... O kurczę. <laughs> Ale fajnie to wygląda, co? Dobra, poczekajcie chwilkę. Na razie to zdejmę, żebyśmy mogli się w miarę poruszać normalnie. Chowamy to. To nie jest mi tak potrzebne. I co tutaj jeszcze mogę wziąć na tą wyprawę? Widzicie, jest zbagowane. On oddycha przez tą maskę, tak jakby, nie wiem, czy słyszycie to. Dobrze, weźmy tak na wszelki wypadek jeszcze może kilof jakiś, bo się przyda i pokażę wam jeszcze, co znalazłem, bo, bo jest epic, epic, epic. Dzida. sto siedemdziesiąt sześć damage'a, dziękuję bardzo, do widzenia. Także jest całkiem elegancko, weźmy jakiś kilof, niech to będzie taki. Dobrze, chodźmy do delfinka. Aczkolwiek, wiecie co, zapauzuję chyba, bo... Albo dobra, jedziemy do delfinka. Bryby. No dobra, chodźmy do tej wody, zobaczymy najpierw tutaj przy lądzie, a później na delfinie ewentualnie jeszcze gdzieś popłynę. E, tutaj wszyscy żyją, wszyscy żyją, ale oni, to mięso by im się przydało, dawno już ich nie używałem. E, dobrze, załóżmy e, płetwy, załóżmy też maskę. No i taka goła klata. Czekajcie, chodźcie, zobaczymy, jak ja wyglądam. A widzicie, jest błąd y, kolejny w grze, bo pokazuje mi z tej kamery y, też jakbym patrzył przez te okularki, także okej, nieważne. Dobra, tak wygląda ta postać, nawet spoko. A w ogóle patrzcie, zresetowało mi mój wygląd mojej postaci. Gdzieś pisali o tym właśnie. Yy, tak, moja postać wygląda kompletnie inaczej, jakoś tak standardowo. Yy, pisali właśnie, że był jakiś błąd serwera i, i coś tutaj się zepsuło u nich. Dobra, no chodźmy do tej wody. Słuchajcie, zobaczcie, jak on szybko rzeczywiście płynie. Zastanawiam się, jak tutaj jest z tym tlenem. Zobaczcie, już nie ma tej ikonki w prawym rogu, że tlen. Tak jakby coś tu było, nie? Tak się wystraszyłem trochę, bo wyglądało jak Lapras. I zobaczcie, jak daleko widać. Czekajcie, zdejmę tą maskę. I zobaczcie, widzicie? No nic nie widać. Ale super, fajnie to, dobra, to jest akurat fajne, to jest fajne. Tylko musimy mieć na uwadze, że ten tlen się kiedyś kończy. No i pytanie kiedy. Podobno jest po prostu durability w...
durability w tym, ale tutaj coś... A niby nie, no niby jest, że na, naprawić można. No to nie wiem. E, wiecie co? Poczek- dajcie mi chwilkę. Popłynie... Albo nie, dobra, wiem już. Popłyniemy po prostu na rekinie, bo, bo potrzebuję mięsa dla delfina, a delfin to nic nie zabije, więc po prostu na rekinie popłyniemy. Mam nadzieję, że nie zginę. A jak zginę, to trudno. No, chodź. Tą małpę jeszcze chciałbym oswoić, a tak naprawdę to chciałbym oswoić y, kilka tych małp. Magellan, Magellan, wsiadaj. O Jezu, no i zsiadłem. Chodźmy tutaj na Magellana. No, otwieraj bramę. Open the gate! Open the gates! Dobrze, close the gates. Widzicie, jak daleko widać? Niesamowite, fajnie to jest zrobione, naprawdę fajnie. Ale już jak jestem na rekinie, to nie. No to nie fajnie. <laughs> No to to jest niefajnie. Więc myślę, że to po prostu jest do poprawy jeszcze. Czekajcie, do, do wylewelujemy go troszkę. Co mu damy? Damy mu jeszcze mili? Do tysiąca dojdziemy, co? Dobra, już się skończyło. Mam nadzieję, że będę wiedział, kiedy się kończy ten tlen. Dobrze, gdyby można było doładować ten tlen po prostu poprzez oddychanie, po prostu wypłynięcie, ale wątpię, że tak jest. Dobra, tutaj na przykład mamy olej, ale czekajcie, zabijmy coś, dobra? Zabijmy coś tak na szybko, tutaj jest delfin, dobra, to delfin to i tak mięsa nie będzie. E, bo ten rekin po prostu zaraz tutaj nam się... Rekin dużo mięsa bardzo zużywa. Przykro mi, delfinku. E, poczekajcie chwilkę. Ciekawe, czy zwiększa na przykład wydobywanie surowców. To by było dość ciekawe. Moim zdaniem. No, nic nie pływa. A może zobaczcie, na przykład zejdę i... Aha, zobaczcie, jak to wygląda fajnie. Ale nic nie widać. Dobra, wiecie co, to ja zabiję jakiegoś tutaj, znajdę jakieś rekiny i do was wrócę. Dobra, rekin już jest mój nakarmiony. Czekajcie, będziemy go mieli na zagwizdanie. No i wiecie co, on tutaj mimo wszystko już pod samą wodą nie pływa tak szybko jak, jak tam na górze, bo tutaj są silniejsze, kurczę, się trochę boję, jak jest taki ograniczony widok, nie ma całego pola, to tak nie wiadomo w sumie. Więc troszeczkę tutaj powydobywam, ale nie wiem, czy to jest bardzo pomocne. I dodatkowo jeszcze z tym update'em zmniejszyli oczywiście Lazarus Powder. Uważajcie, żeby swoich rekinów nie zabić, dlatego z delfinem może być problem. Czasami siekniecie delfina dwa razy i zginie.
E, co ja mówiłem, tak? Kurczę, mogłem jednak wziąć lepszy ten kilof. Zobaczcie, tutaj to są, są trylobity, jakby ktoś miał ochotę. Zaraz mogę wam pokazać też właśnie na rekinie, jak to się wydobywa. Patrzcie na swoją staminę. No i widzicie? Dokończymy wszystkie te skały. Nie, no szybciej pływa, ale tutaj są prądy morskie, więc mimo wszystko jest gorzej niż, niż na górze, bo tutaj po prostu jest ograniczony, mamy ruch, ograniczoną prędkość, z jaką możemy się poruszać. No w sumie to jest fajne, tak? To jest w sumie okej. Dobra, nie ma staminy, czyli co? Wystarczy odpocząć? Wystarczy nic nie robić? Nie, widzicie, spada. Ciekawe, czy jak na przykład wejdę. Tak, dobra, no to wystarczy wejść na przykład na takiego rekina, no ale jak nam się skończy gdzieś tutaj, jak, jak jesteśmy e, po prostu tylko w tym scuba gear, no to możemy skończyć niefajnie. Ale mimo wszystko jest to przyspieszenie jakiejś akcji. Jeżeli chodzi o wydobywanie oleju, to właśnie najlepiej się wydobywa tak jak ja teraz, czyli znajdujemy taką polankę olejową i, i po prostu wydobywamy. Jest to szybsze niż jaskinie, bo dla, chociażby dlatego, że do jaskini czasami jest problem znaleźć, no kurde, wejście. Zaraz ja go zobaczę, zobaczcie zasięg, Milon ma życia już. No może troszkę bez przesady, ale chodźcie, zobaczymy te trylobitki. Czy ten rekin w ogóle jest w stanie coś tutaj zdobyć nam? A, właśnie, Lazarus Chowder. Teraz będzie trwał tylko dziesięć minut, więc tutaj to jest coś za coś. A wcześniej trwał piętnaście, czyli aż o jedną trzecią już zmniejszone. No nie wiem, czy tym rekinem to jest dobrze? Chyba nie. Marno, marnowanie czasu, tak na, na, tak na dobrą sprawę, te trylobity. Te trylobity to są po prostu moim zdaniem zrobione dla low leveli, żeby mieli tak na zdobycie tej benzyny, żeby sobie coś tam podtrzymać, fabricator, fabricator użyć, e, takie tam pierdoły, tak? Jeżeli, no bo one są na brzegach. Ja tutaj nawet nie wiedziałem, że one są na, e, na tych głębinach. Dobra, to na razie zostawiamy je, szukamy innej polany. Pamiętajcie, że jak będziecie się poruszać na lądzie już w tych płetwach, a czekajcie, zobaczmy tutaj, jak to wygląda. I niby jeszcze dużo, czyli co? To jest cały czas mam powietrze, to chyba tak mi się wydaje, że jak się zużyje ten durability, to wtedy przestaniemy e, już oddychać. Argentiva na pewno gdzieś tutaj moja jeszcze jest, to, to wam gwarantuję, ona się tak łatwo nie podda.
Ciągle jest na pasyw, także nie wiem, nie wiem jak działa tutaj ta gra, jeżeli chodzi o atakowanie jednostek. Tutaj mamy tego ziomeczka. Chyba jakiś wyższolevelowy. Ten mój to taki chujowy, no. Ale coś mi się tutaj niewygodnie z nim bije. No, dobra. Tak, on jakiś chyba jest osiemdziesiąty jaki. A nie, no to nie wiem. Jakoś takie miałem wrażenie dziwne. Ogólnie nieprzydatne stworzenie póki co. Może jak wejdą inne stworzenia wodne, to wtedy będzie bardziej przydatne. Tutaj chyba była jaskinia, ale widzicie, nie ma. Także się mi pomyliło. Dlatego co, ja jestem głodny. Czy ja mogę zjeść? Tak, dobra. Na rekinie można też zjeść, a normalnie byście nie mogli zjeść pod wodą. E, znaczy na rekinie, na, na delfinie, na czymkolwiek, prawda? Dlatego to, to też jest przydatne pod tym względem. E, szukamy dalej farmy oleju, bo takie pojedyncze, wiecie, się zatrzymywać to też tak nie, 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 nie ma sensu. Możemy oczywiście tutaj, bo jeszcze można dodatkowo perły zdobyć, tak? Więc jest tutaj jakiś plus. Zastanawiam mnie, czy będę, czy, do, czy będzie ostrzeżenie. O kurde, się wystraszyłem. Czy będzie ostrzeżenie, że ten tlen mi się kończy, ale coś tak czuję, że nie bardzo. Dobra, i płyniemy dalej. No, szukajmy tutaj czegoś. W ogóle jakoś tak mało stworzeń jest w tej, w tej wodzie. Jakoś tak w ogóle rekinów nie ma. Może ktoś tutaj wydobywał niedawno, czy, czy, czy oswajał coś. Tu jest jakiś jeden olej. Ale zobaczcie, ja dopiero, ja tylko dwa rekiny póki co tam zjadłem. No tutaj jest jakiś trzeci. Dobra, na razie go zostawmy w spokoju. Dobra, mamy farmę oleju. E, tak, trzeba uważać, słuchajcie, bo ja właśnie sobie uświadomiłem, że mam mojego rekina na neutral, żeby on nam nie odpłynął gdzieś. E, słuchaj, lag, dobra. Nie uciekaj, nie uciekaj, i tak cię czeka marny los. Tam jest y, plejozaur, pleziozaur. Zastanawiam się, jak szybko by mnie zjadł, gdybym był nie na rekinie. Człowieka. Takiego tym bardziej, że nie mam zbroi na sobie. Czy starczyłby mu jeden hapser, czy nie starczyłby mu jeden hapser?
Także warto się rozglądać, słuchajcie. No ja na razie tutaj ryzykuję. E, tym bardziej, że wiecie co, no drogi jest ten scuba gear. Drogi, jeżeli chodzi o engramy, naprawdę. Bo już same materiały nie są, jakoś tam dużo tego nie, nie, nie musiałem zużyć, prawda? Ale sam fakt e, tych engramów, sto, sto punktów, czekajcie, mamy tutaj zawodnika. Jakiś chyba sto dwudziesty, co tam było? Czy ja źle przeczytałem? Może źle. No coś, nie wiem, jakiś ja jestem ślepiec. E, dobra, podpłyńmy tutaj. Jeszcze trochę wydobędę, bo tam już benzyna mi się kończy, wiecie, no chodzi dwa cztery na siedem od jakiegoś czasu już. E, jeden galon się zużywa w ciągu jednej godziny, czyli doba to dwadzieścia cztery. O Jezu, stary, sorry, no ale po co ten ryj tu wściubiasz? E, więc no troszeczkę trzeba tego zużyć mimo wszystko. Poza tym jeszcze zużywam olej na robienie ciągle e, tego wędzonego mięsa, tego meat jerky. Także troszkę tego leci. Więc się nawet tutaj i tak miałem wybrać w zasadzie do nurkowania, to fajnie, że wszedł update i, i możemy też dzięki temu tutaj to zobaczyć. Ale jakby hmm, zamiast tych engramów, normalnie gdybym nie kręcił dla was odcinka, to bym na pewno nie poświęcił, bo mamy ten Lazarus Chowder i to, i to naprawdę w zupełności wystarczy na wydobycie. Jeden, jeden ten co piętnaście minut trwał, to na tym wydobyłem dwieście oleju, także mi starczyło. No i słuchajcie, myślę, że tutaj w tym odcinku już nie ma więcej co pokazywać. Pokazy-, pokazałem wam, jak się wydobywa olej najlepszą metodą. No i pokazałem wam nowy Scuba Gear, tak? Także dzięki bardzo za oglądanie, skomentujcie. Sorki, że taki krótki odcinek, ale co tam tutaj mogę, mogę wam jeszcze pokazać, w sumie nie wiem. Także dzięki bardzo, komentujcie, łapka w górę, jeżeli wam się podoba. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!